Dzień dobry, witam Państwa. Gościem naszym jest Sebastian Buczek, prezes, założyciel, zarządzający w Quercus T F I. Dzień dobry, Sebastian.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziękuję za to spotkanie. Poprosimy o krótki komentarz dotyczący rynku. Sytuacja na rynku dość ciekawa, dość dynamiczna, miło, mimo wakacji. Jak, Sebastian, twoim okiem w tej chwili wygląda charakterystyka polskiego rynku akcji? Jak mógłbyś tutaj kilka słów powiedzieć?
Tak, tak, no na pewno jest ciekawie. Zacząłbym od pierwszego spostrzeżenia, że od października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli od blisko dwóch lat, rynki akcji są w trendzie wzrostowym, czyli mamy do czynienia z hossą. I ta hossa spowodowała na przykład, że na naszej warszawskiej giełdzie W I G wzrósł z poziomu około czterdzieści pięć tysięcy punktów do obecnego poziomu. W dniu dzisiejszym W I G jest między osiemdziesiąt cztery a osiemdziesiąt pięć tysięcy punktów, czyli o blisko sto procent akcje w tym czasie niecałych dwóch lat nam podrożały. To tak, żeby mieć jakiś kontekst tego, co się dzieje.
To dwa lata temu wydawało się zupełnie niemożliwe, a tymczasem wyceny wcale nie są specjalnie wysokie na ten czas.
Tak, i oczywiście polski rynek nie zachowywał się tak samodzielnie. Inne rynki akcji również są w trendzie wzrostowym od października dwudziestego drugiego roku. W związku z tym można powiedzieć, że zainwest-, no w przypadku inwestorów mamy prawie dwa lata hossy na giełdach i o tym trzeba pamiętać. I teraz to jest takie spostrzeżenie pierwsze z dłuższej perspektywy czasowej. Natomiast teraz jesteśmy w sierpniu roku dwudziestego czwartego. Sytuacja na rynkach jest dość dynamiczna, zmienna, bo mieliśmy chwilę temu korektę zarówno na rynku amerykańskim, jak i na warszawskiej G P W. Ostatnie dni z kolei przyniosły równie silne odbicie notowań i to potwierdza z kolei taką naszą prognozę na trzeci kwartał bieżącego roku, że jest to okres oczekiwanych przez nas większych zmian, czyli większych ruchów cenowych na rynkach. Statystycznie sierpień, wrzesień to są dwa słabsze miesiące dla inwestorów. Dobre miesiące to na przykład listopad, grudzień czy pierwszy kwartał, natomiast sierpień i wrzesień statystycznie to są miesiące trudniejsze, kiedy dochodzi do różnego rodzaju korekt, tąpnięć na rynkach i nie inaczej zakładamy, że może być w roku bieżącym. Tym bardziej, że na to nakłada się również kwestia wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, która, przypomnę, będzie w pierwszych dniach listopada. W związku z tym ten, to zamieszanie na rynkach może potrwać nawet do października i w tym czasie pewnie No, jeżeli chodzi o akcje, trzeba założyć, że, że ta zmienność będzie większa. Dla bardziej aktywnych inwestorów oczywiście oznacza to możliwości dodatkowego zarobku, wykorzystania tych różnych zmian cen, zarówno w górę, jak i w dół. Dla inwestorów nieco bardziej długoterminowych pewnie takim momentem, kiedy należałoby szukać zaangażowania na rynku akcji, zakładamy, że powinien być październik, szczególnie, że będzie to już moment, kiedy będzie wyraźniejszy kandydat do zwycięstwa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych i też będziemy już bliżej przed tymi dwoma statystycznie mocniejszymi miesiącami na rynkach, czyli listopadem i grudniem. Ta statystyczna moc rynków w listopadzie i grudniu bierze się stąd, że inwestorzy po prostu rozgrywają różne kwestie, różne tematy, które mogą się wydarzyć w roku kolejnym, w tym przypadku w roku dwudziestym piątym. I, i podsumowując, jesteśmy prawie dwa lata w hossie. Teraz w trzecim kwartale zakładamy zwiększoną zmienność na rynkach akcji, ale jesteśmy pozytywnie nastawieni, jeżeli chodzi o okres listopad, grudzień bieżącego roku.
Czy biorąc pod uwagę inwestora, który nie ma akcji w portfelu, bądź tych akcji ma mało, czy ten okres zmienności, okres czasowych przecen w najbliższych, potencjalnych oczywiście, w najbliższych miesiącach byś traktował jako okazję do bycia na rynku akcji, do zwiększania portfela?
Tutaj podzieliłbym,
Innymi słowy, czy uznajemy, że jesteśmy dalej w trendzie wzrostowym i w hossie, a korekty to jedynie przerwy w tym momencie?
tutaj podzieliłbym inwestorów na te dwie grupy, czyli inwestorów bardziej aktywnych i mniej aktywnych. W przypadku inwestorów aktywnych można szukać oczywiście w trakcie tego trzeciego kwartału takich dobrych momentów na wejście. I przykładowo dla polskiego rynku takim momentem był początek sierpnia, kiedy rynek dość istotnie skorygował się i WIG był już na poziomie poniżej osiemdziesięciu tysięcy punktów. Później pewnie będą jakieś odbicia, tak jak w ostatnich dniach i, i WIG nagle znajduje się na poziomie między osiemdziesiąt cztery a osiemdziesiąt pięć tysięcy. Natomiast dla inwestorów, którzy nie najlepiej czują się przy takiej istotnej zmienności rynkowej, to wydaje mi się, że można w tym okresie skupić się na zarabianiu pieniędzy na funduszach dłużnych, poczekaniu na to, aż rynki się wyszaleją i gdzieś tam w okolicach października można byłoby zająć taką bardziej już średnioterminową pozycję właśnie pod kątem tego, że przynajmniej taką mamy nadzieję w dniu dzisiejszym, listopad, grudzień będą znowu dla rynków już bardziej stabilne i bardziej prowzrostowe.
Mhm.
Także dwie grupy inwestorów, każdy musi się odnaleźć w swojej grupie.
Porusz... Poruszyłeś kwestię obligacji, instrumentów dłużnych i to też jest ciekawa sytuacja, bo jak się cofniemy parę lat wstecz, jak stopy procentowe były na bardzo niskim poziomie, no to można było powiedzieć, że wtedy nie będąc na rynku akcji ponosiło się dużo większą karę.
No bo konsekwencją niebycia na rynku akcji, niezarobienia średniorocznie dziesięć procent, no to była gotówka, czyli zero procent zysku, prawda? W tej chwili, w tej chwili ta sytuacja jest troszeczkę inna, bo nawet jeżeli nie jesteśmy na rynku akcji, jesteśmy zainwestowani w ramach funduszy dłużnych, no to tutaj te stopy zwrotu są niezłe. Jakbyś mógł skomentować też tą sytuację, która jest na rynku obligacji skarbowych i korporacyjnych i też powiedzieć, jakie są perspektywy też dla funduszy Quercus w tych ramach.
Tak, no tu jeżeli chodzi o fundusze dłużne, to one są cały czas w trendzie wzrostowym i tutaj zapatrujemy się cały czas bardzo pozytywnie. Nasze prognozy, jeżeli chodzi o najbardziej bezpieczne fundusze, czyli w naszym przypadku Quercus dłużny krótkoterminowy i Quercus ochrony kapitału, mówią o ośmiu procentach zysku w roku bieżącym, czyli kilka punktów procentowych więcej niż w przypadku depozytów bankowych i też, i też bez mrożenia środków. Nie musimy zamrozić środki na sześć czy dwanaście miesięcy, tak jak na depozycie, tylko tutaj środki możemy wykorzystać każdego dnia i zyski nam nie przypadają, tak jak na depozycie, kiedy byśmy chcieli depozyt zerwać. Do tego jeszcze od lipca bieżącego roku polecamy fundusze obligacji skarbowych, w naszym przypadku Quercus Obligacji Skarbowych. Pierwsza połowa roku dla tych funduszy nie była może jeszcze najlepsza, bo tam te stopy zwrotu były bardziej na poziomie półtora procent za okres sześciu miesięcy, natomiast w tej chwili fundusze obligacji skarbowych wyraźnie przyspieszyły. Sezonowość tutaj jest akurat sprzyjająca. Lipiec miał być bardzo dobrym okresem dla obligacji skarbowych i zakładamy, że kolejne miesiące też powinny być dobre. W związku z tym na dzisiaj już fundusze obligacji skarbowych gonią te najbardziej bezpieczne fundusze, kiedyś nazywane funduszami gotówkowymi, i w naszym przypadku wynik Quercus obligacji skarbowych jest w tej chwili na poziomie ponad czterech procent, a w przypadku tych funduszy gotówkowych jesteśmy na poziomie pięć i cztery dziesiąte procent i ta, ten dystans trochę się nam zmniejszył. Na dzisiaj polecamy w związku z tym przede wszystkim fundusze dłużne, a w ramach tych funduszy dłużnych wszystkie rodzaje u nas funduszy trzymamy, czyli dłużny krótkoterminowy, ochrony kapitału i obligacji skarbowych. I tutaj na koniec roku zakładamy, że wyniki powinny być na poziomie około ośmiu procent lub w przypadku Quercus obligacji skarbowych na poziomie zbliżonym. Jeżeli chodzi o rok dwudziesty piąty, zakładamy, że nasze prognozy podamy w grudniu bieżącego roku, w związku z tym chwilę tutaj musimy się uzbroić w cierpliwość, ale zakładamy, że nadal te wyniki powinny być bardzo konkurencyjne w stosunku do oprocentowania depozytów bankowych z jednego powodu. Banki mają w tej chwili gigantyczną nadpłynność, nie mają jakby potrzeby oferowania wysokiego oprocentowania za, za depozyty.
Pewnie warto podkreślić, że te fundusze dłużne, które są dostępne na rynku, mają wycenę dzienną, także dostęp do tych środków jest no naprawdę, naprawdę bieżący. Wracając, Sebastian, na chwilkę do rynku akcji. Mieliśmy małe trzęsienie ziemi, biorąc pod uwagę stan, dane ze Stanów Zjednoczonych, a z kolei bardzo pozytywny impuls z polskiej gospodarki. Mówię o danych o P K B, dane lepsze niż prognozy. Historycznie ta rosnąca dynamika P K B prowadziła do wzrostów na rynku akcji. Czy teraz możemy mieć podobną sytuację i też tak to interpretujesz? Czy z kolei tutaj tu, tu, tu jakoś inaczej trzeba by spojrzeć na tą, na ten, na ten taki wyłom, czy, czy znów taką zieloną wyspę w postaci Polski na tle, na tle Europy?
No ja zawsze z pewną taką, z pewnym dystansem patrzę na te dane, szczególnie za dane kwartalne, bo ta dana, o której mówisz, w przypadku P K B Polski była taka, że roczna dynamika za drugi kwartał P K B w Polsce była na poziomie trzy i dwie dziesiąte procent, czyli powyżej oczekiwań rynkowych, które były na poziomie dwa przecinek osiem procent. Czyli można powiedzieć, że było w drugim kwartale lepiej niż analitycy oczekiwali. Natomiast no ja tutaj zawsze mówię, że to jest trochę statystyki w tym wszystkim, bo z kolei trzeba pamiętać o tym, że drugi kwartał roku dwudziestego trzeciego był bardzo słaby. Roczna dynamika P K B w Polsce wtedy była na poziomie minus zero przecinek sześć dziesiątych procent. W związku z tym trzeba pamiętać też o tak zwanym efekcie bazy. Jak rozmawiamy z firmami, bo to jest taka realna gospodarka, to bym powiedział, że jest poprawnie w gospodarce, ale nie ma jakby takiego istotnego przełomu, bo na przykład część spółek sektora konsumenckiego mówi, że Polacy nie konsumują tyle, na ile firmy liczyły w roku bieżącym, że na przykład część Polaków odkłada pieniądze i, i ten poziom konsumpcji jest niższy niż, niż firmy zakładały, a analitykom wychodzi, że ta konsumpcja była jednym z tych elementów, jednym z tych silników wyższego wzrostu za drugi kwartał tego roku i tej cyfry trzy i dwie dziesiąte procent. W związku z tym no tutaj statystyki statystykami, natomiast świat realny jest pewnie troszkę bardziej skomplikowany. Jesteśmy w trakcie ożywienia gospodarczego, niewątpliwie. To, co by się przydało, to moim zdaniem obniżki stóp procentowych, bo poziom inflacji jest już powiedzmy bardziej zbilansowany, a stopy procentowe są bardzo wysoko i to dotyczy zarówno Polski, jak i całego świata. W Polsce główna stopa procentowa to jest pięć przecinek siedemdziesiąt pięć.
Przy takiej stopie trudno będzie naszej gospodarce wyzwolić jakiś mocniejszy rozwój. Raczej to będzie cały czas bardziej trzy procent, może trzy procent z jakimś okładem, ale nie będzie to wzrost gospodarczy szybszy, na który pewnie wiele osób by liczyło. W związku z tym pewnie to, co będzie się działo w kolejnych kwartałach i w gospodarce globalnej, i w gospodarce polskiej, zależy od tempa obniżek stóp procentowych i na świecie, i w Polsce. Ten proces obniżania stóp na świecie, on się zaczął w strefie euro, w strefie dolarowej prawdopodobnie pierwsza obniżka stóp procentowych za miesiąc, we wrześniu, a w Polsce z powodów politycznych na razie stopy procentowe będą trzymane na tym poziomie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, co moim zdaniem nie jest, nie służy naszej gospodarce. Moim zdaniem nasz bank centralny powinien patrzeć na to, co robią inne banki centralne i gdzieś to, ten element również brać pod uwagę, czyli tak naprawdę rozpocząć też proces obniżania stóp procentowych, aby je dostosować do bardziej naturalnych poziomów, bo poziom pięć przecinek siedemdziesiąt pięć nie jest poziomem naturalnym dla polskiej gospodarki.
Jasne, dziękuję. Chciałbym, Sebastian, żebyś też się odniósł, biorąc pod uwagę też to otoczenie rynkowe, do sposobu zarządzania funduszem, czyli jak mógłbyś tam powiedzieć troszeczkę więcej o warsztacie doboru spółek przede wszystkim do funduszu, selekcji, bo tych zmiennych jest sporo, a wyniki funduszu agresywnego, którym zarządzasz przede wszystkim od lat, są bardzo dobre. Czy w tym momencie, w którym jesteśmy, ten dobór selekcji spółek jest jakiś inny niż standardowo, czy tutaj swoimi standardowymi, starymi, dobrymi, sprawdzonymi metodami działasz niezmiennie?
Mhm. To tutaj, jeżeli chodzi o strategię, nie zmieniam jakby swojego podejścia i nadal przede wszystkim stawiamy na analizę fundamentalną, na bardzo duży, częsty kontakt z firmami, ze spółkami giełdowymi, zarówno polskimi, jak i z naszego regionu. Cały czas szukamy spółek, które są atrakcyjne, fundamentalnie niedowartościowane, bez względu na to, czy one są średnie, mniejsze czy duże. W tym momencie jest trochę więcej spółek dużych niż historycznie bywało. Wynika to z kilku elementów, między innymi stąd, że nie mamy aż takich mocnych typów w tym momencie na rynku, jak mieliśmy chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy to było X T B, w roku dwudziestym drugim, kiedy to było, kiedy to był Benefit Systems, który dał wspaniałe stopy zwrotu w roku dwudziestym trzecim. Oczywiście cały czas szukamy wśród średnich, mniejszych spółek, ale aż takich niedowartościowań jak wówczas nie ma. Jest sporo spółek, które cały czas są bardzo atrakcyjne fundamentalnie, ale no nie powiedzmy, nie, za, nie można ich kupić za pół darmo. Natomiast jeżeli chodzi o duże firmy, to tam te wyceny są też atrakcyjne, a dodatkowo trzeba pamiętać o tym, że są to spółki bardziej płynne i tam są możliwe ruchy takie również w krótkim okresie. Jeżeli zakładamy, że ten trzeci kwartał na przykład będzie okresem zmiennym, to łatwiej nam próbować wychwycić pewnego rodzaju ruchy rynkowe w krótszej perspektywie właśnie na tych dużych, płynniejszych spółkach niż na tych mniejszych i średnich. Ale jakby podejście się nie zmienia, cały czas intensywnie szukamy. Udział akcji w tym momencie między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć procent. Z pewną ostrożnością oczywiście, jeżeli chodzi o te najbliższe tygodnie na rynkach i pewnie z nieco większą odwagą gdzieś w październiku bieżącego roku. No i mamy nadzieję na kontynuację pozytywnych tendencji. Po szesnastu latach działalności Quercus Agresywny ma na dzisiaj stopę zwrotu dwieście pięćdziesiąt dwa procent i to jest po opłatach za zarządzanie, a W I G w tym czasie osiągnął stopę zwrotu na poziomie niecałych siedemdziesięciu dwóch procent. Także mamy nadzieję, że cały czas będziemy wypracowywali ładną nadwyżkę ponad to, co robi cały indeks naszej warszawskiej giełdy, czyli W I G.
No i że te przyjęte przez Was metody się sprawdzają i w, i w terminie średnim, i w długim. Teraz rynek przynajmniej pod kątem takim, bym powiedział, medialnym bardzo mocno promuje E T F-y, a tymczasem rynek udało Ci się pobić kilkakro-, kilkukrotnie. Jakiś komentarz do tego, Sebastian? Bo myślę, że to jest coś, co nie jest powszechne, szczególnie w takiej opinii ogólnej inwestorów.
Tak, no, oczywiście my nie mamy nic przeciwko E T F-om. Uważamy, że to dobrze, że rynek rozwija się, że pojawiają się nowe instrumenty, nowe możliwości dla inwestorów. Natomiast jeżeli byśmy analizowali ten okres szesnastu lat na naszej warszawskiej giełdzie i gdyby był E T F na W I G, to ten E T F zarobiłby w tym okresie te siedemdziesiąt dwa procent, nie zarobiłby więcej. Natomiast dobrze zarządzane fundusze akcji, czy obligacji, czy mieszane są w stanie przynosić inwestorom wyższe stopy niż fundusze indeksowe i w naszym przypadku w Quercus Agresywnym to było dwieście pięćdziesiąt dwa procent, czyli w związku z tym, no co z tego, że mamy modny może fundusz E T F, jeżeli mamy po szesnastu latach siedemdziesiąt dwa procent zysku zamiast dwustu pięćdziesięciu, prawda? To Trzeba patrzeć przede wszystkim przez pryzmat stóp zwrotu i wybierać dobrze zarządzane fundusze, które mają szansę pokonywać rynki, bo E T F-y rynków nie pokonają. E T F-y osiągną stopy zwrotu na poziomie rynkowym, tak są skonstruowane.
Dziękuję, Sebastian, za to spotkanie. Gratuluję świetnych wyników.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie i życzę wszystkim Państwu jak najlepszych stóp zwrotu. Mam nadzieję, że te najbliższe miesiące, mimo pewnej zmienności rynkowej, cały czas Państwo będziecie wykorzystywali do zarabiania w funduszach inwestycyjnych. Ja osobiście namawiam, aby nie trzymać pieniędzy w bankach, bo banki w tej chwili mają nieatrakcyjną ofertę depozytową ze względu na tą olbrzymią nadpłynność. Natomiast nawet najbardziej bezpieczne fundusze dłużne w tym roku powinny osiągnąć stopy zwrotu na poziomie około ośmiu procent. Mam nadzieję, że w roku dwudziestym piątym ta przewaga ze strony funduszy inwestycyjnych nad depozytami nadal będzie się oczekiwa, nadal będzie kontynuowana, a środki z funduszy, z depozytów bankowych nadal będą przepływać do funduszy w podobnym tempie jak obecnie, czyli między trzy a cztery miliardy złotych każdego miesiąca.
Z mojej strony słowem podsumowania dodałbym, że okazja do inwestowania, można powiedzieć, jest zawsze. Tutaj paleta produktów, czy Quercus, czy też biorąc pod uwagę nasze portfele modelowe, jakie mamy do Państwa dyspozycji. No to jest oferta bardzo szeroka, tak w ramach funduszy dłużnych, jak i funduszy akcyjnych, więc kluczowe to tak naprawdę rozważenie profilu ryzyka, momentu inwestycji, ale dużo bezpieczniej często być na rynku niż być poza nim. Stąd też tak dobre wyniki chociażby takiego funduszu jak Quercus Agresywny, który tak znacząco pokonuje rynek. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję.